To zdjęcie przedstawia Davida Pottsa, który beztrosko spędza czas w pobliżu Nakalele Blowhole na Maui, Hawaje. A najbardziej niepokojące jest to, że tego wypadku, podobnie jak pięciu innych, które dziś omówimy, z łatwością można było uniknąć, gdyby ostrzeżenia nie zostały tak lekkomyślnie zignorowane. Ale najpierw jak zawsze ostrzegamy widzów. Materiał zawiera treści, które mogą być nieodpowiednie dla niektórych odbiorców. 9 lipca 2011 roku 44-letni David Potts spędzał wakacje na Maui ze swoją narzeczoną Tiką Hick. Para przygotowywała się do ważnego etapu w swoim życiu, zbliżającej się podwójnej mastektomii Tiki z powodu raka piersi i odwiedzić Nakalele Point, surowy, skalisty klif utworzony z lawy, położony na północnym wybrzeżu wyspy, znany z naturalnego gejzeru morskiego tak zwanego Blowhole. Jednak poza swoją malowniczością miejsce to było przez lokalnych mieszkańców uznawane za jedno z najniebezpieczniejszych na całej wyspie, głównie z powodu nieprzewidywalnych fal i wyjątkowo silnego przypływu. Mimo to Blowhole przyciągało ciekawskich podróżnych, w tym Davida i Tikę, którzy zeszli na dół, by z bliska zobaczyć ten cud natury. Gdy dotarli na miejsce, Dawid od razu zbliżył się do otworu, śmiejąc się i wchodząc w strumień wody, który co chwilę wystrzeliwał w górę, gdy fale uderzały w brzeg. W pewnym momencie znajdował się zaledwie kilka centymetrów od samego otworu, balansując na śliskiej skale, gdy woda tryskała w górę przy każdym napływającym przypływie. Ale wtedy nagle znacznie większa fala uderzyła z ogromną siłą w wybrzeże, popychając Davida prosto w otwór blowhole'a. W jednej chwili zniknął z pola widzenia, zanim kolejna fala całkowicie go pochłonęła. Na brzegu wybuchła panika. Narzeczona Davida zaczęła krzyczeć o pomoc. Inni dzwonili na numer alarmowy 911 i przeszukiwali wzrokiem taflę wody, mając nadzieję, że David jeszcze wypłynie. Wąska rura lawowa pod skałą działa jak próżnia, spręża wodę i powietrze, a następnie wyrzuca je w górę z ogromną siłą, przez co osoba uwięziona w środku nie ma praktycznie żadnych szans. Jednostki ratownicze z Maui Fire Services przybyły na miejsce w ciągu kilku minut i rozpoczęły skoordynowaną akcję poszukiwawczą. Nurkowie zeszli do oceanu poniżej półki skalnej, a helikoptery przeczesywały wybrzeże w poszukiwaniu jakiegokolwiek śladu Davida, ale niestety wszystkie wysiłki poszły na marne. Urzędnicy wyjaśnili później, że blowhole łączy się z otwartym oceanem poprzez zalane podwodne tunele. Dlatego mimo wyczerpujących prób, ślad po Davidzie Pottsie zaginął na zawsze. Wstrząśnięta tą tragedią i zdruzgotana utratą narzeczonego, Tika Hick w końcu wróciła do domu, by stawić czoła operacji. Pomyślnie przeszła zabieg i znalazła w sobie siłę, by żyć dalej dla ich syna. Chociaż jej walka z rakiem powróciła w 2016 i ponownie w 2018 roku. Jedno zignorowane ostrzeżenie doprowadziło do nieodwracalnej straty.
Tragedii, której można było z łatwością uniknąć, wykazując odrobinę więcej ostrożności, gdyby nie jedna impulsywna decyzja podjęta 90 metrów nad ziemią. 22 czerwca 2017 roku 17-letnia Victoria LaRocca odpoczywała na małym kocu razem z dwiema przyjaciółkami na zamkniętym punkcie widokowym Painted Rock w Land's End w San Francisco. Kilka minut wcześniej dziewczyny przeszły przez metalowe ogrodzenie i zignorowały czerwono-biały znak ostrzegawczy, chcąc z bliska podziwiać surowe wybrzeże i most Golden Gate. Przez prawie godzinę siedziały razem nad spienionymi falami, rozmawiały, robiły zdjęcia i obserwowały, jak słońce powoli chyli się ku horyzontowi. Około godziny 18:30 Wiktoria wstała, by poprawić koc, ale gdy cofnęła się w stronę krawędzi, nagle się poślizgnęła. Dziewczyna spadła niemal 90 metrów, uderzając o skaliste zbocze, po czym wpadła do lodowatych wód Pacyfiku. Uderzenie pozbawiło ją przytomności, ale jej ciało nadal unosiło się na wodzie. Przyjaciółki Wiktorii natychmiast zadzwoniły pod numer alarmowy 911. Ponieważ klif był zbyt stromy, by zejść na dół, ratownicy z Parku Narodowego zwodowali skutery wodne i popędzili w kierunku podstawy urwiska. Dotarcie do Wiktorii zajęło około 10 minut i kiedy ratownicy w końcu wyciągnęli ją z wody, dziewczyna wciąż żyła, ale była w stanie krytycznym. Niestety Wiktoria nigdy nie odzyskała przytomności i zmarła w drodze do szpitala w wyniku rozległego urazu głowy, którego doznała podczas upadku. W kolejnych dniach jej koledzy i koleżanki ze szkoły zostawiali kwiaty i zdjęcia przy ogrodzeniu prowadzącym na szlak. W szkole w Corte Madera zorganizowano uroczystość upamiętniającą Wiktorię LaRocque. Wspominano ją jako osobę życzliwą, pełną pasji i miłości do przygód. Jednak kolejne ofiary nie były nastolatkami, a mimo to ich lekkomyślność zakończyła się równie tragicznie. 19 lipca 2011 roku grupa parafialna, składająca się z około tuzina przyjaciół i członków rodzin, wyruszyła na wędrówkę słynnym Mist Trail w Yosemite. Wśród uczestników znajdowało się troje bliskich przyjaciół: 22-letni Hormis Dawid, 27-letni Ninos Jakub oraz 21-letnia Ramina Badal. We wczesnych godzinach popołudniowych grupa dotarła na szczyt wodospadu. Tam szlak kończy się przy metalowej barierce z wyraźnymi znakami ostrzegawczymi w kilku językach. Jeśli się poślizgniesz i spadniesz z wodospadu, zginiesz. I rzeczywiście, sam Vernal Fall ma niemal 100 metrów wysokości, a jego wody spadają wprost do rzeki Merced. Mimo to troje młodych ludzi zdecydowało się przejść przez barierkę, by podejść bliżej do wody.
Podczas gdy ich znajomi i inni turyści krzyczeli, żeby się wycofali, ryk rzeki i ekscytacja chwili zagłuszały większość ostrzeżeń. Weszli do płytkiej wody tuż przy krawędzi wodospadu, robiąc zdjęcia i chłodząc się w 30-stopniowym upale. Wokół nich rzeka wyglądała na spokojną, ale tylko przez chwilę. W jednej sekundzie wszystko się zmieniło. Ramina poślizgnęła się na śliskim granicie, a prąd porwał jej nogi i natychmiast zaczął ciągnąć ją w dół rzeki. Hormis rzucił się do przodu i chwycił Ramina za ramię, ale siła nurtu była zbyt duża i już po kilku sekundach oboje zostali porwani w stronę krawędzi wodospadu. Cała trójka walczyła o równowagę w wodzie sięgającej kolan i wtedy, w jednej krótkiej chwili, nurt znów gwałtownie przyspieszył i wszyscy troje zostali porwani przez krawędź Vernal Fall w ciągu zaledwie kilku sekund. Pozostali członkowie grupy natychmiast wezwali strażników parku. Ekipy ratunkowe zamknęły Mist Trail i rozpoczęły intensywne poszukiwania w basenie pod wodospadem oraz w nurcie rzeki poniżej. Wtedy właśnie wydobyto ciało Hormiza Davida. Prawie 5 miesięcy po tragedii odnaleziono ciało Ninos Jakouba. Kilka dni później na powierzchni wody wypłynęło ciało Raminy Badal, co wreszcie pozwoliło zakończyć poszukiwania, choć z bolesnym finałem. Niestety cała trójka zlekceważyła zagrożenie, jakie niosły ze sobą wodospady i ostatecznie zginęli w wyniku utonięcia oraz obrażeń odniesionych podczas upadku, ponieważ czasem niebezpieczeństwo czai się w tym, co w niej żyje. Była godzina 2 nad ranem, 3 lipca 2015 roku, gdy 28-latek Tommy Woodward bawił się w małym barze przy przystani Barkarts Marina w Orange. Przez kilka godzin pił piwo, grał w shuffleboard i śmiał się ze znajomymi. W pewnym momencie Woodward wyszedł z baru i razem ze swoją towarzyszką, 20-letnią Victorią LeBlanc, wszedł na pobliski pomost przy Adams Bayou, planując kąpiel. Kiedy zdjął koszulkę i wyjął portfel z kieszeni, barmanka Michelle Wright wybiegła z baru, krzycząc: „Proszę nie wchodźcie do wody! Tam jest wielki aligator!” Wskazała też na znak ostrzegawczy, który personel baru postawił zaledwie kilka dni wcześniej po tym, jak zauważono ogromnego gada w okolicy. Ale Woodward, wyraźnie wstawiony i żartujący, rzucił w odpowiedzi zdanie, które później trafiło niemal do każdego nagłówka w mediach. Pie idź aligatory! Chwilę później wskoczył do wody. Nie zdążył przepłynąć nawet kilku metrów, gdy z ciemności wyłonił się 3-metrowy aligator i z impetem rzucił się na niego. Na oczach Wiktorii drapieżnik zacisnął szczęki na jego torsie, odgryzł lewą rękę i wciągnął go pod wodę.
W panice Wiktoria zaczęła krzyczeć o pomoc i niemal sama wskoczyła do wody, by go ratować, podczas gdy zwierzę kręciło się z nim w charakterystycznym śmiertelnym obrocie. Słysząc przeraźliwe wrzaski, Michelle Wright sięgnęła po telefon i wezwała numer alarmowy 911. W ciągu kilku minut snopy światła zaczęły omiatać czarną wodę, jednak kiedy służby ratunkowe dotarły na miejsce, było już za późno, by cokolwiek zrobić. Około godziny 4:30 rano, czyli mniej więcej 2 godziny po ataku, funkcjonariusze biura szeryfa i strażnicy przyrody z Teksasu wydobyli z wody jego martwe ciało. Ten szokujący wypadek był pierwszym śmiertelnym atakiem aligatora odnotowanym we współczesnej historii Teksasu. I choć widok aligatorów w bagnistych wodach południowych Stanów Zjednoczonych nie należy do rzadkości, to śmiertelne spotkania z nimi zdarzają się niezwykle rzadko, średnio raz na rok, a nawet rzadziej. Tego samego nie można niestety powiedzieć o wypadkach drogowych. Wieczorem 9 listopada 2024 roku 63-letnia Patricia Mahoney jechała autostradą międzystanową I-40 w zachodniej części Karoliny Północnej. Dla większości kierowców zagrożenie było absolutnie niemożliwe do przeoczenia. Na wielu kilometrach ustawiono barykady w obu kierunkach, z dużymi podświetlanymi znakami droga zamknięta i grubymi linami przeciągniętymi przez pasy jezdni. Około godziny 20 SUV Mahoney dotarł do 11 kilometra i ominął kilka kolejnych barykad, kierując się prosto w stronę zniszczonego odcinka drogi. Gdy dotarła do 6 kilometra, asfalt nagle się urwał. W jednej chwili jej SUV przebił się przez ostatnią stalową linę i z pełną prędkością runął ponad 30 metrów w dół wąwozu, koziołkując gwałtownie w trakcie upadku. Kierowca przejeżdżający obok, który był świadkiem wypadku, natychmiast zadzwonił pod numer alarmowy 911. W ciągu kilku minut na miejscu pojawiły się jednostki straży pożarnej i ekipy ratunkowe z kilku hrabstw. Zjeżdżając po stromym zboczu, ratownicy odnaleźli Mahoney wciąż żywą wewnątrz zmiażdżonego pojazdu, gdy rozpoczęto akcję wydobycia. Operacja ratunkowa była niezwykle skomplikowana. Pod reflektorami ratownicy mocowali liny, używali sprzętu hydraulicznego, by dostać się przez pogiętą konstrukcję auta, gdzie czekał helikopter medyczny gotowy przetransportować ją do Johnson City Medical Center. Niestety, mimo błyskawicznej reakcji służb, obrażenia, jakich doznała podczas upadku, okazały się zbyt poważne. Patricia Mahoney zmarła tej samej nocy. Tragicznie się składa, że ignorowanie ostrzeżeń nie zawsze wynika z roztargnienia. Czasem jest to świadomy wybór w pogoni za silnymi wrażeniami i właśnie to doprowadziło do ostatniego wypadku na naszej liście.
21 grudnia 2006 roku 25-latek Nicholas Blake Davidson wyruszył na kolejny dzień jazdy na nartach ze znajomymi w Snowmass Ski Area w Aspen w stanie Colorado. Blake nie był żadnym amatorem. Jako sponsorowany narciarz mieszkał w Snowmass wystarczająco długo, by znać teren lepiej niż większość. Tego ranka stoki pokryła świeża warstwa śniegu, która spadła w nocy, jednak nie wszystkie rejony były otwarte. Część stoku o nazwie Hanging Valley Wall, a dokładnie Rayburn's Chute, stroma, nieubita trasa oznaczona jako podwójny czarny diament, była zamknięta od początku sezonu z powodu niestabilnego śniegu i wysokiego ryzyka lawin. Mimo to Blake i dwóch jego przyjaciół dotarli do tego zakazanego odcinka. Wejście było wyraźnie oznaczone kolorowymi znakami zamknięte. Zamiast zawrócić, postanowili je obejść. Grupa wspięła się wzdłuż skalistego grzbietu, aż dotarli do wzniesienia z widokiem na żleb. Wtedy bez chwili wahania Blake rzucił się ze skarpy, wykonując 12-metrowy skok w kierunku nietkniętego stoku poniżej. Jednak w momencie, gdy jego narty dotknęły śniegu, góra dosłownie się zapadła. Płyta śnieżna nad nim pękła i zaczęła się przemieszczać jako jedna zwarta masa, natychmiast nabierając prędkości w dół stoku, zmiatając Blake'a z powierzchni i rzucając go z impetem na drzewa. Jego przyjaciele, stojąc wciąż na grani, mogli tylko bezradnie patrzeć, jak lawina niemal natychmiast go pogrzebała. Członkowie patrolu narciarskiego jadący wyciągiem Elk Camp zauważyli lawinę z daleka i natychmiast wezwali pomoc przez radio. W ciągu kilku minut na miejscu pojawiły się zespoły ratunkowe wraz z psem lawinowym, choć odnaleziono go dość szybko, od momentu zejścia lawiny minęło już prawie 50 minut, zanim udało się go całkowicie odkopać. Mężczyzna był nieprzytomny, a jego drogi oddechowe były całkowicie wypełnione śniegiem. Blake został uznany za zmarłego o godzinie 13:59. Udusił się pod grubą warstwą gęstego śniegu, który pogrzebał go żywcem. Znaki ostrzegawcze, bariery i ogrodzenia istnieją z konkretnego powodu, by zapobiegać katastrofom, a nie po to, by je ignorować z myślą: mnie to nie dotyczy. Więc zadam Ci pytanie, czy kiedykolwiek byłeś blisko zignorowania znaku ostrzegawczego i dopiero później zrozumiałeś, jakie miałeś szczęście? Daj znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych wstrząsających historii z życia wziętych, takich, które być może pewnego dnia powstrzymają Cię przed zignorowaniem kolejnego znaku ostrzegawczego.